Tej strony Enix, a dzisiaj będziemy budować dom dla bez nazwy. Ja biorę materiały. Nie wiem czemu. Nie wiem, jaki lubi. Wydaje mi się, że pomarańczowy, ale też mam go najwięcej. Więc co mogę powiedzieć? Będzie budowanie wieżowca kolorowego. Nie wiem też. W sobotę albo niedzielę będzie film na reakcję jego domu. Więc wpadajcie. Kurde, nie wiem, czy starczy. Czekaj, jak nie starczy, to mam pomysł, żeby uzyskać jakieś 15 jeszcze wełny. A mianowicie zabrać z tych rogów wełnę. No i tak chyba pasuje. Tutaj drzewo damy. No i tutaj wszędzie jest. Dobra. Idę po drzewo i zrobię cięcie. Tak sobie ogólnie pomyślałem, jak szybko rośnie moje miasto. Kurde, już są kolejne budynki. No, jestem ciekaw reakcji bez nazwy na jego nowy dom. Zrobię jeszcze cięcie i dobuduję podłogę i wam pokażę. Jakby ktoś nie wiedział, to bez nazwy to mój brat cioteczny. No i co mogę porobić w tym czasie? Dachu z kobla był przecież nie zrobię. I zostaw suba, jeśli ta ryba robi wrażenie. Tak sobie myślę, że mu dach z szkła zrobić. Kurde, tylko drzewo się kończy. Taki problem. Drabinę dołożę. Co bida w kraju. Ogółem chodzi, czy wam się podoba seria z Minecrafta. Mogę nagrywać, jak chcecie, to nie. A poza tym i tak będzie w sobotę reakcja jego, jeśli nie zobaczy tego filmu. I proszę, by nie zobaczył. Najwyżej może zobaczyć w ten dzień, co będzie reakcja. Po jak budowałem to. I trochę jestem wygadany, ale wiecie, jak jest. Dobra. To szkło się przepali, a ja robię cięcie i po prostu będzie dalej. A, i nie zapomnijcie, będzie nuta, ale nieważne. Nuta gdzieś na wakacje.
Za 2 tygodnie może, za 3? Nieważne, ale słuchajcie. Możemy zrobić challenge, ale albo mogę zrobić. Dobra, dowiecie się w odcinku. Na pewno to będzie chyba jakiś prank, trollowanie. Ale nieważne, to nie teraz. Kurde, a oni co mają do sprzedania? Są takie. Takie same mają. Resztę to sobie sam dobuduję, co będzie chciał. To był mój odcinek. No i na razie, pa pa.